Uuu, cześć dzieciaczki. Hmm, pewnie czekacie na tą samą osobę co ja. Masza już miała wrócić ze szkoły. O, pewnie znowu się z kimś zagadała, albo znowu śpiewa, albo zbiera maliny. O, ale taki jest jej urok i za to ją wszyscy kochamy. A wy za co najbardziej lubicie Maszę? Musicie mi o tym powiedzieć. Och, hmm, naprawdę boję się wrócić do domu. Obiecałam misiowi, że nauczę się na wszystkie lekcje, a zapomniałam o kartkówce z matmy. I co teraz? Jak mam mu powiedzieć, że, że dostałam jedynkę? Och, a potrzebuję podpisu. O, nie, zaraz, zaraz. Muszę coś wymyśleć. O, wiem, pójdę dookoła do domu, to może, to może wtedy wpadnie mi jakiś dobry pomysł do głowy, co z tym zrobić. Och, a mieliśmy się dzisiaj tak fajnie bawić. Och, witaj, misiu. Wiesz, już, już jestem, już wróciłam ze szkoły i... A no, tak w sumie, no tak całkiem przyjemnie dzisiaj było. No, nawet, nawet tak całkiem dobrze mi poszło na, na lekcjach, o, o tak, no tak całkiem, całkiem dobrze.
Och, Maszo, tak bardzo się cieszę. Trzymałem za ciebie kciuki. A powiedz mi, masz może już wyniki z matematyki? To bardzo ważny przedmiot dla ciebie. Każda dziewczynka, nie tylko dziewczynka, zresztą każdy chłopiec musi znać się na liczbach. To podstawa. To jak? Znasz już wyniki?
No i co ja mam powiedzieć? Przecież ha, misiu będzie taki zawiedziony, jeśli się dowie, że nie zaliczyłam tego sprawdzianu. Ha, muszę coś wymyśleć, ale zaraz, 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 zaraz. Jeśli nikt nie zobaczy kartkówki, nikt nie będzie mógł się pod nią podpisać i ja nie będę miała problemu. Hurra! Wpadłam na super pomysł! No dobrze, dobrze, dobrze. Teraz muszę już wszystko sobie przemyśleć. Muszę mieć plan, jak się pozbyć tej kartkówki. No jak? Zaraz. Wiem, wiem, gdzie nikt na pewno jej nie znajdzie, bo w koszu przecież może wypaść zawsze z kosza. To na filmach zawsze się zdarza. Nie, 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 ja muszę być sprytniejsza. O tak! Ale jestem mądra, już wiem, co zrobię. Hmm, nigdy nie myślałam, że do tego dojdzie, ale to najbezpieczniejszy sposób, żeby pozbyć się niechcianych kartkówek. A, żegnaj, jedynko! Witaj, ulgo! I niestety witaj, kłamstwo, ale no każdy przecież kiedyś był uczniem, nie? I już zaraz będzie po kłopocie. O tak, wystarczy jeszcze tylko spuścić wodę. I hop!
Ach, nie mogę jej nacisnąć. Uff. Ah, ale zaraz, zaraz, czemu się nie spuszcza? Nie, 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 muszę spróbować jeszcze raz. Och, wiem, zmienię obroty na większe. Jak będzie większa siła, to na pewno się już pozbędę tej niechcianej kartkówki. Ha, no i po kłopocie, szachmat matematyko. <laughs> A, to teraz mogę iść pogadać z misiem i pobawić się. A, kamień z serca mi spadł. Dobrze, że szybko coś wymyśliłam.
Hmm, Masza miała iść tylko umyć ręce, a co ona tak długo tam wyprawia? Obiad już na stole jest i miałem nadzieję, że opowie mi, co się działo u niej w szkole. Cały dzień w końcu na nią czekałem. A, Maszo, Maszo, chodź już.
Już jestem, misiu, już jestem. O, ale coś tu ładnie pachnie. Mm, już zgłodniałam. To jemy? Jemy już?
To opowiadaj, bo widzę, że masz dzisiaj już o wiele lepszy nastrój niż jak wróciłaś ze szkoły. Aż tak dobrze jest być w domu? Hmm, a może to to obiad tak ładnie pachnie, że jesteś w takim dobrym humorze? Zdradź mi, co się stało?
E, nie, po prostu bardzo się cieszę, że ciebie widzę, misiu, wiesz? No bo w szkole no jest fajnie, ale, ale to są jednak obowiązki, a gdy tu przychodzę, to mogę sobie odpocząć troszkę i się z tobą fajnie pobawić. W końcu po ciężkim dniu każdy ma ochotę na chwilę przerwy, to jest wręcz wskazane. No i, i dlatego mam dobry humor, no bo, o, no bo, no, no bo właśnie dlatego. W końcu dzisiaj naprawdę miałam spokojny dzień.
Ale zaraz, Maszo, co tu się dzieje? Dlaczego wkoło jest tyle wody? O, szybko, musimy to sprawdzić. Chyba, chyba coś się stało. Za chwilę będziemy mieć tu powódź. Szybko, musimy zobaczyć, co się stało.
O, to chyba stąd leci ta woda. To z toalety. O jeny, jeny, szybko musimy odłączyć kanalizację. I szybko dzwonić jeszcze trzeba po jakiegoś technika, żeby nam naprawił to. Och, nie możemy zalać sąsiadów. Maszo, szybko wyciągaj telefon.
Już się robi, misiu. Och, wiem, zadzwonię po Boba. On zawsze wie, jak naprawiać różne rzeczy. W końcu jest budowniczym. Już po niego dzwonię.
O, widzę, że przybyłem w samą porę. O, szybko, najpierw musimy, zobaczcie, zmienić, żeby tyle wody nie leciało. Jest ustawione wszystko na maksimum. Przez chwilę w mieszkaniu nie będzie wody, ale spokojnie, ja wszystkim się zajmę. Nie będziecie naprawdę nic czuć, żadna szkoda was nie dotknie.
Maszo, masz jakiś pomysł, jak to się mogło stać? Przecież do tej pory nigdy nie było żadnych problemów z rurami.
No ale cóż, każdemu się może zdarzać jakaś usterka w domu, ale tak nagle, no trudno, Bob zapewne nam wszystko za chwilę powie. Och nie, i co teraz z całym moim planem? Przecież tak bardzo się starałam, żeby nikt nie dowiedział się o mojej kartkówce. O, biedny misio teraz ma problemy i Bob ma dodatkową pracę, a ja, ja będę musiała się przyznać. O ile, ale nie, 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 zaraz, zaraz, zaraz. Może, może kartkówka się spłukała, a, a woda po prostu leci, bo, bo źle przycisnęłam spłuczkę. Kogo ja próbuję oszukać? No cóż, zobaczymy, co powie Bob.
Uff, teraz trzeba tylko poznać przyczynę. Hmm. Najlepiej będzie, jeżeli porozmawiam z Misiem i z Maszą. Oni najlepiej wiedzą, bo musieli wrzucić coś tutaj nietypowego, skoro zatkał się odpływ. Ha, a myślałem, że będę miał wolny weekend.
Pora naprawić teraz rury. Mm, no dobra, zabierajmy się do roboty i miejmy już to z głowy.
Misiu, skąd nagle tak mogły zatkać się rury? Masz jakiś pomysł? Nie wiem, może przez przypadek wrzuciliście jakąś rolkę albo gazetę, cokolwiek.
Może w ten sposób, wiesz, pomógłbyś mi trochę, bo o, nie wiem, jakiego środka mam użyć.
Hmm, sam chciałbym wiedzieć, ale nie.
Nie, w sumie to nie wiem, wiesz, nie wrzucaliśmy nic dziwnego, nie spłukiwaliśmy jakichś większych gazet, ale Masza, Masza, chodź tutaj, musimy poważnie porozmawiać. O, Misiu, a tak, coś się stało? Mówiłeś, że, że chciałbyś ze mną o czymś porozmawiać. To, to, co chciałeś mi takiego powiedzieć?
Bob mówi, że chyba jakaś gazeta zatkała nam odpływ i nie wie, jakich środków ma użyć. Czy, czy ty może próbowałaś się czegoś pozbyć w toalecie? Hmm?
Odpowiedz mi i to prędko. Och, misiu, wiesz, bo ha, to wszystko moja wina, bo ja nie zaliczyłam tej kartkówki, o której ci mówiłam i było mi strasznie wstyd z tego powodu i, i nie chciałam ciebie zawieść, dlatego, dlatego pomyślałam, że jeśli ją spłuczę, to nikt się nie dowie i, i I ujdzie mi to na sucho. Przepraszam, misiu, a teraz, teraz wszyscy mają kłopoty. Ja naprawdę nie chciałam. Po prostu, naprawdę, uwierz mi, przepraszam ciebie.
Maszo, przecież jedna niezaliczona kartkówka nie jest żadną tragedią. A, po prostu musisz ją poprawić, ale to, że mnie okłamałaś... Hmm, tutaj muszę powiedzieć, że się na tobie zawiodłem. Myślałem, że jesteś odpowiedzialna. Ah, chodź, trzeba teraz naprawić rury i pomogę ci się nauczyć na tą kartkówkę. Ale błagam cię, nigdy więcej nie próbuj takich sztuczek. Zobacz, same z tego kłopoty. A przecież mnie znasz. Ja nigdy, ale to nigdy bym się na tobie nigdy, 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 nigdy nie wyżył.
Obiecuję, misiu, już nigdy więcej tak nie zrobię. A, przepraszam jeszcze raz, ale dobrze, że Bob nam pomógł i wszystko już dobrze się skończyło.